Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany marszałek Daniel. To jest kolejny odcinek z Megakampanii. Jeżeli dobrze pamiętacie, w poprzednim odcineczku podbiliśmy sobie te oto tutaj tereny. Oczywiście, mm, może to, w sumie, w sumie to jest chyba jedyna rzecz, jaką zrobiliśmy w poprzednim odcineczku, acz. No, jak dobrze pamiętacie, pewnie zajęliśmy bardzo dużo terenów tutaj. Bardzo dużo terenów, to są bardzo obfite tereny, z tego co nawet zauważyłem. Bardzo rozwinięte, no tylko niestety akurat były właśnie one e, tutaj. Mm, są one na innej religii, więc trochę ciężko tutaj. Ale ogólnie większość tych terenów to raczej miała takie, taki dobry development. Nawet ta prowincja z złotem nie miała zły, bo miała tutaj dwanaście i trzynaście, tylko niestety ma tutaj sto autonomii. To musiałem ustawić wcześniej, bo <clears throat> niestety były bunty, ale ogólnie sama w sobie prowincja, no ogólnie jest, widzę, bogata. Ale co poinformuję towarzyszy, że to jest odcinek o godzinie szóstej, więc ten odcinek będzie trwał prawdopodobnie dziesięć minut. No, ale co będziemy robić przez te dziesięć minut? Przez te dziesięć minut postanowiłem, iż w sumie dobrą rzeczą by było na przykład, by było na przykład tutaj zajęcie Syberii. Moglibyśmy tutaj zająć Syberię. O, dzięki temu. Tylko właśnie, mm, jak to teraz tutaj działa, muszę zobaczyć. Mhm, takie coś. I czy tutaj się ktoś tak, oni się tutaj osiedlają, widzę. Więc wiecie co, ja tutaj puszczę mm, jedną armijkę moją po to, aby ona pilnowała, żeby tam ogólnie nie było żadnych nieporozumień, jakby tam przykładowo się zbuntowali jacyś tubylcy, to żeby oni po prostu nie zniszczyli tutaj tych wszystkich terenów, które tutaj mamy. Przy okazji będę sobie tutaj trenował moją armię. Myślę, że w tym... Ojej, oj, niezadowolenie rzemieślników jest duże, widzę. Albo stabilność, albo pożyczka. No, w sumie możemy wziąć tą pożyczkę jak na razie. Teoretycznie będziemy mieli tutaj e, duży... duży tutaj kredyt jakby, ale z naszym przychodem powinniśmy sobie dać radę. E, właśnie, jak już zaczęliśmy tutaj mm, kolonizować to wszystko, to weźmy przy okazji, weźmy też tutaj prowincję. E, znaczy tutaj armikę kolejną na tą prowincję. <clears throat> Dokładnie, widzę, że mam tutaj agresywną ekspansję, będziemy mieli niższą, więc to zawsze na plus. Niby dużo golda się pokazuje, ale to tylko się pokazuje. Czy mamy jeszcze tu jakąś taką armijkę? trzydzieści sześć, trzydzieści tysięcy widzę, że mamy tutaj takie wolne. Weźmy może tutaj na tą prowincję, bo tutaj jakiś taki mały garnizon jest. A do tego kolejna prowincja została oczywiście tutaj yy, skonwertowana, więc yy, co robimy? No, konwertujemy kolejną religię, kolejną prowincję, bo nie pozostaje nam nic innego jak na razie. Wiecie co, ja może przyciszę tą muzyczkę ciut, żeby ona mnie tu nie zagłuszała. O, myślę, że tak powinno być idealnie.
I co? O, widzę, że właśnie kolejna prowincja się już nawróciła, więc wezmę sobie, nawrócę może tą prowincję ze złotem. Bo ona myślę, że może dać tutaj fajne bonusiki, a myślę, że nam się, to nam się przyda. Moglibyśmy również dołączyć tutaj do Ligi Protestanckiej albo do Ligi Katolickiej, ale tak szczerze, słuchajcie, czy mi się chce? Bo słuchajcie, tutaj w sumie w cesarstwie nie ma nic dla nas ciekawego. Jacyś tutaj jakiś dzban sobie rządzi. <coughs> Tutaj nie ma co robić w ogóle w tym cesarstwie. Ktoś tam sobie rządzi, ktoś tam się bije, ktoś tam się niby chce zjednoczyć, ale to takie niby chce, niby nie chce. No takie wiecie. Jakie jakieś dziwne tutaj sytuacje są. Tutaj w ogóle skandy. O kurczę, jak tutaj podbił prowincję, no no no. Gdyby nie to, że ma sojusz ze wszystkimi tutaj, to ja bym bardzo chętnie go sobie podbił, ale to nic. Może ciebie podbiję. O, ciebie bym już na przykład mógł podbić. Bez większych trudności, więc to jest na pewno duży plus. Gdzie w ogóle mamy tutaj Austrię? Bo Austria by chciała dołączyć. To jest chyba Austria, tak? Nie. To nie jest Austria. Austria gdzieś indziej się znajduje. Tutaj jest Austria. Nie. To jest państwo kościelne. No i cóż, nie wiem, nie wiem. W ogóle jak sobie spojrzałem w ogóle na te tutaj odkrycia, to zauważyłem, że tutaj dużo, dużo, dużo mm, już jest chyba pozajmowane, bo to Karaiby są pozajmowane tutaj, mm, tego, Kuba jest pozajmowana, więc myślę, że niedługo będziemy musieli też zacząć po prostu tam kroczyć w ogóle w, w, w kierunku właśnie kolonizacji. W ogóle jakie to są bonusy? Szlak wschodnioindyjski i tylko tyle. <clears throat> No cóż, najwyraźniej więcej nam nie pozostaje. I pytanko tylko, kiedy będziemy mogli sobie właśnie... O, moglibyśmy sobie tutaj tysiąc trzysta wziąć z państw... może nie państwowych pieniędzy, ale tak za jakieś takie łapówki. Nie wiem, nie wiem. siedemdziesiąt pięć procent albo... Oj, no trudno, no ale w sumie też nie jest zbyt trudno, bo tutaj mamy chociaż naszego kolejnego dziedzica. Aktualny nasz ma pięćdziesiąt sześć lat, więc myślę, że on, myślę, że... Myślę, że właśnie on ma jeszcze jakieś takie szanse, żeby przeżyć. On ma jeszcze szansę, żeby przeżyć. Naszą pożyczkę no nie spłacimy jeszcze. Moglibyśmy coś tu obniżyć, ale chyba nie warto jak na razie. Weźmiemy sobie kolejną technologię tutaj dyplomatyczną. I już mamy technologię dyplomatyczną na plusie, więc myślę, że już bardziej bym się skupił właśnie ku technologii tutaj militarnej. No tutaj większość technologii jest już ahead of time. Tutaj sześć lat, to jest sześć lat, a tutaj jesteśmy troszkę zacofani. Więc ja tutaj bym zwiększył sobie to. Mm, tutaj mamy Spy Network jakiś od Queen, czyli to jest tutaj, od niej dokładnie. W sumie im mógłbym wypowiedzieć wojnę. Tak ogólnie, ale czy opłaca mi się? Może ja na razie bym sobie dobił Mongolię. <clears throat> No, Mongolię akurat mógłbym sobie dobić, więc zróbmy tam siatkę szpiegowską, towarzysze.
Zrobię sobie tam szatkę szpiegowską. Tutaj widzę, że bardzo ładnie już osadnicy sobie żyją. Może właśnie póki mamy taki czas pokoju, to ja sobie tak zmniejszę do, żeby tutaj było do trzydziestu. No właśnie, żebym po prostu mógł sobie szybciej spłacić ten kredyt, który tutaj musiałem wziąć przez kupców. O, tutaj widzę, jest handel trójkątny u Włoch. No, czyli oni tutaj widzę już, oni tutaj już widzę, po prostu mają ładną kolonizację. Więc no ja też będę się musiał chyba pośpieszyć. No myślę, że też bym musiał się raczej pośpieszyć z tą kolonizacją tych terenów i zacząć też podbijać tamte tereny. O, pięknie, teraz sobie możemy wznowić nasze morale armii. Weźmy kole-, wziąć kolejną technologię tutaj militarną. <clears throat> Zacząć nawracać kolejną prowincję. Co my tu mamy? Jakie jednostki? Husaria zreformowana. Weźmy husarię zreformowaną. Bardzo ładnie. I co? Przygotow-, przygotowujemy się właśnie na wojnę z... O, super. No tego oczekiwałem. Dobra, nie, no ja muszę wziąć ten przemyt, bo inaczej to ja nie dam rady. Co my sobie tu weźmiemy? Weźmiemy sobie Ulagoman, czy jakoś tak. <clears throat> Weźmiemy sobie te tereny. Czy wy macie jakieś roszczenia tutaj w ogóle? Mongolio. O, wy nawet macie takie fajne roszczenia. Ale to większość to moje tereny. Choć nie tylko. No ja bym się tak zastanowił, czy by może nie wziąć sobie Mongolii jako, wiecie, mm, takiego wasala, bo taki wasal, mógłbym sobie go na przykład później zjeść. Chociaż teoretycznie później bym też musiał e, oczywiście mu, mm, mu niszczyć bunty, co też by nie było zbyt y, dla mnie dobrą opcją. No ale cóż. Może na razie po prostu nie będziemy brać tego i tyle. Tam powinno wystarczyć. Tak powiem wam szczerze, ja nie wiem, czy, za, czy to się zawsze wyżyna tubylców, czy nie. Niby to coś daje. Znaczy, ja wiem, że są eventy na pewno, które nam pomagają, ale te eventy tak rzadko wyskakują, że ja nie wiem, czy to jest warte tego, żebym ja po prostu sobie tu zajmował tę armię. Może w przyszłości, jak będę miał właśnie takie wolne jednostki, to może sobie wezmę, bo tamta armia, która jest na wschodzie, na zachodzie, znaczy nie wschodzie, to ona tam raczej jest do garnizonowania tamtych terenów właśnie, jeżeli chodzi o bunty, więc tamtych, te, tamtych raczej bym nie chciał tutaj, mm, tamtych raczej bym nie chciał sobie przesuwać jednostek. Tu widzę, że jest taki event Miłość Poddanych. E, o, bardzo fajnie. Tolerancja dla prawdziwej wiary wzrasta. Jest już na poziomie siódmym. Powiem, że to jest bardzo fajna opcja. <clears throat> Nasza religia jest naprawdę kochana w naszym kraju, jak tak można powiedzieć. Siła misjonarzy. No, siła misjonarzy by była akurat fajna. Hmm? <clears throat> No, weźmiemy sobie tutaj siłę misjonarzy, dzięki temu będziemy mogli sobie szybciej nawracać na przykład tą prowincję, bo będzie już jeden siedem, a nie zero siedem. Więc to już zawsze jakiś taki plus będzie. Mm, dokładnie. Właśnie, czy moglibyśmy na przykład jakieś mapy wygrać czy coś? To nie wiem, ale wiem, że na pewno sobie przesunę te jednostki, tylko czy tutaj są wyrżnięte? Nie, tutaj nie są wyrżnięte żadne jednostki, więc sobie wyrżniemy je. <clears throat> I przesuwam na te tereny, żebyśmy mogli tutaj zniszczyć Mongolię. Widzę, że już odcinek będzie dobiegał dziesięciu minut, ale ja myślę, że ja przedłużę ten odcineczek z racji tego, że no ta wojna będzie, więc szybko tutaj egzekwujemy nasze casus belli. Przechodzimy tutaj na tą prowincję i na tą. Zaraz sobie tutaj ostrzelamy forcik, żeby mógł szybciej to zniszczyć. Jedna prowincja padła, widzę. Druga zaraz padnie. Tutaj jedna jest oblegana również. Kolejna padła. Fort jest, widzę, ładnie oblegany. Więc teraz zaczniemy sobie tutaj oblegać tę prowincję, która tutaj jest. No i myślę, że sobie zagrabimy te tereny. Chociaż czy warto? Czy warto, czy warto? Mm. Nie, raczej chyba nie warto na tych terenach. Więc zabierzemy tę prowincję, zabierzemy wszystko, co możemy. Ewentualnie może kiedyś sobie uwolnimy tego wasala. No i co, widzę, że już mamy no jedenastą prawie minutę odcinka, więc na razie dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do odcineczka o szesnastej. Nie, nie o, o czternastej. Zapraszam do odcineczka o czternastej, więc na razie cześć.